Dworzec pięknie
Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy szóstego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jestem w miejscowości Skoki, koło Brześcia i przedstawiam Państwu sympatyczną panią, panią Katarzynę, która opowie nam o pałacu Niemcewiczów w Skokach, tak?
Niemcewiczów. Proszę, proszę.
Wchodzimy do środka, zobaczycie Państwo, jak wygląda pałac Niemcewiczów od środka. To jest sala,
To jest jadalnia.
to jest jadalnia.
Tak, budownictwo pałacu odbywało się w latach siedemdziesiątych osiemnastego stulecia. To jest taki rodzinny pałac Juliana Ursyna Niemcewicza, poeta, pisarza, polityka, politycznego działacza, uczestnika wyzwoleńczych powstań za niezależność Polski. Tutaj mieszkała jego rodzina i budownictwo pałaca było jego ojcem Marcelem. Na ten stojkach jest taka informa- informacja o Niemcewiczach. Tak wyglądał pałac w środku dziewiętnastego stulecia. To jest obraz Napoleona Ordy. To zdjęcie było zrobione do pierwszej wojny światowej. No i tak wygląda pałac teraz. Niemcewicze odjeżdżali od pałaca tylko w pierwszą wojnę światową, w ewakuację w Jałtu. I tutaj w pałacu było podpisanie rozejmu pierwszej wojny światowej w grudniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Niemcewicze wrócili do pałacu i mieszkali tu jeszcze do środku trzydziestych lat dwudziestego wieku.
I tutaj chyba goście, tak, którzy byli.
Tak, to w ten pałacu był Tadeusz Kościuszka, Adam Czartoryski, cesarz rosyjski Aleksander trzeci i Napoleon Orda.
I teraz przejdziemy do kolejnej sali. To będziemy szli po schodach tych zabytkowych.
Tak, schody jest oryginalny.
Oryginalne drewniane schody z okuciami metalowymi. I tutaj u góry mamy piękne,
Kolekcja portretów króli polskich.
tak, oryginalne schody. I tutaj jest kolekcja obrazów królów polskich. I tutaj mamy jeszcze balkon i piękny widok z balkonu. Tak. I przechodzimy do sali.
Pierwszej zaly.
Pierwsza sala.
To jest taki pokój dla mężczyzn.
A.
To jest taka myśliwska tematyka, broń.
I wilk na podłodze.
To jest portret osoby, która budowała ten pałac. To jest ojciec Juliana Ursyna Niemcewicza. To jest kopia, którą, którą oddała do muzeum Kaluga. Oryginał to teraz w Kalugie. Kominek tak samo z budownictwa jeszcze pałaca.
Kominek.
Tak, kominek oryginalny.
Oryginalny kominek, tak wygląda.
Tak, to jest zala balowa.
Sala balowa.
W muzeum trzy razy w rok przywozić bali. Każdy można kupić sobie bilet i przyjechać na bal.
I można tutaj przyjechać na ba-
Tańczyć, furszet. To
I na fortepianie ktoś gra oczywiście.
tak, tak. To małe koncertne fortepiano tak samo pracuje. Druga zala w muzeum to muzyczny salon.
Sala muzyczna.
Sala muzyczna, tak ona wygląda do pierwszej wojny światowej. Ten obraz był napisany ze zdjęcia.
Tak.
Tak samo foto Niemcewiczów.
Tu jest zdjęcie Niemcewiczów. I tu jest ostatni właściciel
Skok. Stanisław Ursyn Niemcewicz.
Niemcewicz. Ostatni właściciel miejscowości Skoki.
Tak. To jest gabinet biblioteka.
To jest y, biblioteka. Tak wygląda.
To jest znany historycznej osoby brzeskiej ziemi.
Aha, to są osoby z historii, znani z, z historii w Brześciu.
Tak, to jeszcze można wyjść na balkon. Tak samo.
I tu jest wyjście na balkon. Y, tu jest y, ogród, tak? To jest ogród.
Tak. Tak samo założony w końcu osiemnastego stulecia.
I tu jest, drzewa są jakie? Ka-
O, ale, oryginalna jeszcze Aleja Grabowa. Tak, Aleja Grabowa.
Grabowa aleja.
Kiedyś miało wyjście do rzeczki Lesna. Tak, to jest salon dla gry. Dla gry w szach.
Wypoczynek, gry w szachy, w karty,
Tak, tak. Taki szlachecki strój.
stroje szlacheckie,
Odzież. Tak, tak samo przedmioty ze zbiora, zbiorów muzeum.
szachy.
Fajki, trości. No i tutaj jest taka sypialnia.
I to jest sypialnia.
Sypialnia tak jeszcze nie zrobiona do końca.
Jeszcze nie jest do końca, meble.
Meblirski garnitur w środku dziewiętnastego stulecia.
Pięknie.
Także pięknie tutaj to wszystko wygląda, pani Kasiu. Ja chciałem bardzo pani podziękować, że mogliśmy obejrzeć ten pałac Niemcewiczów. Kiedyś miałem przyjechać, ale jakoś nie pojechałem, bo zimno było, byłem w zimie. Dzisiaj jest ciepła, wspaniała pogoda i miło mi, że spotkałem panią, że pani oprowadziła nas tak pięknie i mogliśmy zobaczyć ten piękny budynek. Bardzo pani dziękuję.
Nie ma za co.
Do widzenia, do spotkania kolejnego.